Witam serdecznie, Dominik Woda, moim gościem KS Podegrodzie.
Witam serdecznie.
Dominik, wielkie dziękuję w waszą stronę, pomimo tego, że wiele cierpieliście w tym sezonie w Ekstraklasie, pokazaliście, że da się w meczu ostatnim zdobyć punkta, a i też w grupie spadkowej pokazywać dużą, fajne piłki.
No, uważam, że strasznie ciężki sezon dla nas był. Praktycznie każdy mecz albo jednego mniej, albo bez zmiany. Na głębokiej wodzie byliśmy, no ale nie chcieliśmy się poddawać, chcieliśmy walczyć do końca, no i chociaż w tym ostatnim meczu się udało tego punkta urwać.
Bardzo mi się podoba ta postawa, bo wielu zawodników pewnie by odpuściło całkowicie, wy dojechaliście do końca. Jaki ten mecz ostatni był, bo tak naprawdę wyglądało to też dobrze, 1-1 i jakbyś go opisał?
Myślę, że mecz był bardzo dobry, bardzo dobre podejście mieliśmy, każdy duże zaangażowanie dał do meczu. Dużo nietrafionych sytuacji z naszej strony, ale z drużyny przeciwnej też. Szkoda troszkę, bo tam poprzeczki były słupki, no ale taka jest piłka, wszystkiego nie trafimy, no i cieszymy się z punkta chociaż.
Gdybyście za rok, nie wiem jakim cudem, ale dostali taką samą propozycję, wjeżdżacie do Ekstraklasy, podjęlibyście rękawice, czy doświadczeniem z tego roku już byście takiej opcji nie przyjęli?
Myślę, że byśmy podjęli rękawice, bo na pewno fajnie pograć w tej ekstraklasie, ale myślę, że bardziej byśmy to przemyśleli i wcześniej popytali się takich solidnych gości, a nie tak jak teraz, że połowa składu się nam wysypała przez wyniki, co nie?
Czy takie mecze jak tutaj, te 14 kolejek, nawet ciężkich meczy, które czasem wyniki były odwrotne niż chcielibyście uzyskać, mogą czegoś was nauczyć na przyszłość?
Przede wszystkim pokory, że doświadczenie wygrywa, też często z nami, z młodzieżą, no ale no przede wszystkim skuteczności, pilnowania się w obronie, no bo też głupie bramki traciliśmy, no dużo można wyciągnąć wniosków, ale walczymy dalej, nie?
Dziękuję za ten sezon i dziękuję za wywiad.
Dziękuję również.